Jeden ruch może pozwolić Ci rzucić pracę na etacie. Oto jak ją złapać. Zacznij od wyższych interwałów czasowych, aby określić dzienną tendencję. Czy zmierzamy wyżej czy niżej? Używam prostego systemu nazwanego Engulfing Bar Play do tego celu. Składa się on z tylko dwóch kroków. Najpierw poszukaj maksimum z poprzedniego dnia i obserwuj, czy cena je przebije. Następnie poczekaj na zamknięcie poniżej ceny otwarcia. I to wszystko. To sygnalizuje, że momentum prawdopodobnie będzie kontynuowane na następnej świecy, potwierdzając tendencję. Jako dodatkowy krok dla precyzji, zastosuj poziomy Fibonacciego na świecy Engulfing z poziomami dwadzieścia pięć i pięć dziesiątych oraz zero i siedemdziesiąt pięć setnych. To da Ci coś, co nazywam szynami ochronnymi. To zasadniczo kluczowe poziomy, które będą stanowiły opór, gdy cena tam dotrze. A ponieważ są to kluczowe poziomy, możesz przewidzieć, że wokół nich uformują się układy o wysokim prawdopodobieństwie, co pozwoli Ci skutecznie złapać tę jedną decyzję, aby rzucić pracę od dziewiątej do siedemnastej. Zaobserwuj gmacha po więcej tradingowych treści.